Wierzy pan, że powstanie droga, która połączy szybkiego ruchu droga z Brzeska do Nowego Sącza?
Mówią mi słusznie, że nadzieja powinna umierać ostatnia. Otóż cały czas tę nadzieję mam, aczkolwiek fakty przeczą tej nadziei. Ja przypomnę o tych faktach. trzynastego listopada dwa tysiące czternastego roku Platforma Obywatelska szumnie ogłosiła zawarcie kontraktu terytorialnego dla województwa małopolskiego. Jest to umowa między samorządem województwa a rządem polskim, na mocy którego tego kontraktu właśnie ta droga, ale nie w całym odcinku, na odcinku Nowy Sącz, Łososina Dolna tylko dziewiętnaście kilometrów, choć wszyscy liczyli, że co najmniej na odcinku Nowy Sącz-Brzesko będzie w tym kontrakcie ujęta. Na tymże odcinku została ujęta, uwzględniona. I wszyscy z tego się bardzo mocno cieszyli. Ja przypomnę, trzynastego listopada to jest na trzy dni przed wyborami. I w następnym dniu w Nowym Sączu pojawia się marszałek województwa małopolskiego, ale też i była minister rozwoju regionalnego, pani Ewa Bieńkowska. I oni deklarują, że tak, ta droga powstaje. Niestety, jak potem ukazuje się dokument rządowy, podkreślam rządowy, program budowy dróg krajowych na lata dwa czternaście, dwa dwadzieścia trzy, to tej drogi w tymże dokumencie w ogóle nie ma. A to jest kluczowy dokument rządowy, który dawałby podstawę do tego, żeby ten kontrakt terytorialny, czyli tą drogę dwupasmową Nowy Sącz Brzesko, a w tym wypadku Nowy Sącz Łososina Dolna, po prostu realizować. Kiedy pytamy pana ministra infrastruktury i rozwoju, on mówi, no tak, ale tej drogi my nie wybudujemy. Bo ja zapytałem, skierowałem zapytanie poselskie, pytam dlaczego? Dlatego, że w naszym dokumencie budujemy tylko drogi ekspresowe, czyli S, i autostrady, czyli drogi A, i w ciągu dróg krajowych w niektórych przypadkach obwodnice określonych miast. A skoro ta droga siedemdziesiąt pięć, jako droga krajowa, nie spełnia tych parametrów, to my nie zamierzamy tego wybudować. W związku z tym rodzi się pytanie, czy minister infrastruktury i rozwoju, pani Bieńkowska, ale też marszałek województwa małopolskiego okłamał mieszkańców szeroko rozumianego subregionu sądeckiego. Niestety odnoszę wrażenie, że chyba coś jest na rzeczy. Dlaczego? Przypomnę, dokument był podpisany trzynastego listopada dwa tysiące czternastego roku, ale już w sierpniu Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju przygotowało taki dokument implementacyjny do strategii rozwoju transportu w Europie, w Unii Europejskiej do dwa tysiące dwudziestego roku. Proszę zauważyć, w tymże dokumencie, przypomnę, z sierpnia dwa tysiące czternastego roku, tej drogi siedemdziesiąt pięć nie ma. A w listopadzie podpisano kontrakt terytorialny, w którym umieszczono drogę na odcinku Nowy Sącz Łososina Dolna. To dowodzi, że niestety, ale rządzącym, podkreślam, ministrowi, ale też i rządowi Platformy Obywatelskiej i P S L u przyświecało, jak się okazują, złe intencje. A cały ten program, żeby też uświadomić mieszkańcom, jaki to jest ważki program budowy dróg krajowych na lata dwa czternaście dwa dwadzieścia trzy, opiewa na kwotę dziewięćdziesięciu trzech miliardów złotych. I dla nas z tego programu tak naprawdę niewiele zostało, bo zostało tylko odcinek jeden i sześć dziesiątych kilometra Obwodnicy Chełmieckiej za dwadzieścia siedem milionów, przypomnę, dziewięćdziesiąt trzy miliardy złotych. Obwodnica Limanowej, obwodnica Gorlic jest na liście rezerwowej, czy inaczej mówiąc, to jest ułuda wedle mojej opinii, dlatego że nie będzie tak wielkich oszczędności, aby można było obwodnicę Limanowej z tego programu po prostu wybudować. Tym bardziej, tym bardziej podkreślam, że dokument implementacyjny, czyli ta strategia europejska, nie przewiduje w ciągu drogi dwadzieścia osiem właśnie wybudowania takiego, takiejże obwodnicy. Na co zwracam uwagę i co jest niezwykle ważne, od kilku lat jestem posłem i interwe-, interweniuję, interpeluję, składam poprawki do projektu budżetu państwa w kwestiach dotyczących drogi dwadzieścia osiem i drogi siedemdziesiąt pięć. Jeżeli nie potraficie wybudować i nie chcecie dać tych pieniędzy na drogę dwupasmową, co jest niezwykle ważne i dla drogi dwadzieścia osiem, i dla drogi siedemdziesiąt pięć, to wybudujcie chociaż wolne pasy ruchu, trzecie wolne pasy ruchu. To być może rozładuje to napięcie, które jest związane z dużym ruchem, a podkreślam, ruch mały nie jest, bo gdy badaliśmy drogę siedemdziesiąt pięć, to okazuje się, że ruch na drodze siedemdziesiąt pięć na odcinku Nowy Sącz, e, Brze-, Łososina Dolna jest porównywalny. To jest prawie czternaście tysięcy, a na autostradzie jest niewiele ponad dwadzieścia tysięcy, więc my mówimy na autostradzie A cztery, tą, którą oddano, niepłatnej, więc tam i też ruch jest duży. Więc my mówimy, to nie jest prawdą, że my nie mamy dużego ruchu. Mamy ogromny ruch. Co więcej, popatrzymy na ilość ludności. W tym subregionie Limanowa, Gorlice, Nowy Sącz, powiat sądecki mieszka prawie pięćset tysięcy osób. Przepraszam, ponad pięćset tysięcy osób. Co więcej, Sącz i powiat sądecki rocznie odprowadza z podatku dochodowego od osób fizycznych i prawnych i z V A T-u prawie sześćset milionów złotych. To są ogromne pieniądze. Jeżeli to skonkludujemy, dojdziemy do wniosku, że my dopłacamy jako subregion Limanowa, Gorlice, Nowy Sącz do budowy dróg w innych częściach naszego kraju, w tych bogatych częściach, bo w zamian za te pieniądze, podkreślam, rocznie z samego Sącza i powiatu sądeckiego sześćset milionów, w zamian za to dostajemy niestety na lata dwa czternaście, dwa dwadzieścia trzy obwodnicę chełmiecką za dwadzieścia siedem milionów. To powoduje, że nas traktuje się niestety źle. Inaczej mówiąc, my jesteśmy dyskryminowani, jeżeli chodzi o budowę właśnie infrastruktury drogowej, a my tego potrzebujemy, dlatego że mieszkańcy subregionu sądeckiego, ziemi gorlickiej, limanowskiej pokazali, tu jest wielu wspaniałych przedsiębiorców, wielu pracowitych ludzi. Proszę zobaczyć wspaniałe obejścia. Ludzie pracują, szukają pracy i my potrzebujemy tych dróg po to, żeby tu przyjeżdżali przedsiębiorcy, żeby tej pracy było jak najwięcej, żeby Polacy z tego subregionu nie musieli wyjeżdżać za granicę w poszukiwaniu pracy. Podkreślam, my mamy takie same aspiracje i takie same żołądki. Trzeba to też uwzględnić w programach krajowych. Niestety Warszawa widzi zbyt krótko, zbyt krótkowzrocznie i nie zauważa naszych potrzeb i naszych aspiracji.
Ponad miesiąc temu Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, a teraz i Senat w zgłoszonych poprawkach przegłosował niezwykle ważny, powiedziałbym wręcz rewolucyjny projekt zmian w kodeksie cywilnym, w przepisach dotyczących prawa spadkowego. Otóż dotychczasowe regulacje są takie, bo one jeszcze cały czas obowiązują, że jeżeli ktoś dziedziczy spadek, to dziedziczy, i to jest uzasadnione, nie tylko aktywa, ale też dziedziczy pasywa. Problem pojawia się wtedy, kiedy pasywa są większe niż aktywa, co powoduje, że spadkobierca ponosi pełną odpowiedzialność, na co zwracam uwagę, za zobowiązania spadkodawcy. Często, podkreślam, często nie wiedząc, jaki jest stan majątkowy spadku, bo tej wiedzy po prostu nie ma. Prawa, przepisy prawa spadkowego w tej materii były i są jeszcze wciąż bardzo bezwzględne, powodując bardzo poważne konsekwencje dla spadkobierców. Postanowiłem ten stan rzeczy zmienić.
No właśnie, dlaczego miał pan do czynienia, miał pan styczność z takimi osobami, które w ten sposób no, chciały pewne sprawy w swoim życiu spadkowym wyprostować, kolokwialnie mówiąc?
Tak, ale niestety, kiedy już chciały te sprawy wyprostować, było za późno. Dlaczego było za późno? Bo dzisiaj kodeks cywilny, przepisy prawa spadkowego mówią, spadkobierca ma sześć miesięcy na to, żeby się oświadczyć, czy przyjmuje spadek, czy przyjmuje go z pełną odpowiedzialnością za długi spadkowe, czy przyjmuje go z odpowiedzialnością ograniczoną, czyli do wartości odziedziczonych aktywów. Kto, mając tą traumę związaną ze śmiercią osoby najbliższej, o tym myśli? A poza tym, powiedzmy sobie wprost, ta wiedza prawnicza też nie jest aż tak ogromna, żeby przeciętny Polak o tym fakcie po prostu wiedział, a konsekwencje są straszne. I podam tu przykład, bo pan o to zapytał. Przyszła do mnie osoba, matka kilkorga dzieci, emerytka, o ile dobrze pamiętam, albo rencistka. I ona mówi, odziedziczyłam spadek po osobie bliskiej. Była to trauma, bo to była osoba najbliższa, bodajże rodzice. I nagle po kilku latach okazało się, że przeżywam kolejną traumę, tym razem traumę finansową, bo zapukał do mnie komornik i powiedział mi, twój spadkodawca miał bardzo duże długi. I konsekwencją tego było to, że cały majątek spadkowy, który odziedziczyła, straciła. Co więcej, straciła wspólnie z małżonkiem majątek swój własny osobisty, bo musiała wyznaczy-, po-, wy-, przeznaczyć go na pokrycie zobowiązań spadkodawcy. Co więcej, tych pieniędzy jeszcze nie wystarczyło i cały czas ze swoich emerytur czy rent spłacają wobec banku zobowiązania swojego spadkodawcy, nie mając w tej materii, przynajmniej w momencie, kiedy zmarł spadkodawca, żadnej wiedzy, nie zawierając tychże umów, nie mając żadnej podstawy do ponoszenia moralnej, podkreślam, podstawy odpowiedzialności za długi spadkodawcy. A niestety przepisy w tej materii są jednoznaczne. Ja chcę to zmienić i wprowadzić otóż takie regulacje. Jestem pełen optymizmu, bo został tylko pan prezydent, że dzisiaj każdy, kto odziedziczy spadek, bez względu na to, czy wartość aktywów jest większa, czy wartość pasywów jest większa, czy wartość długów jest większa, będzie odpowiedział tylko, odpowiadał tylko do wartości odziedziczonych aktywów. Podam przykład. Jeżeli ktoś odziedziczy trzysta tysięcy, ale wartość na przykład długów będzie czterysta pięćdziesiąt tysięcy, to odpowiedzialność będzie tylko do trzystu tysięcy. Inaczej mówiąc, nie poniesie on żadnego uszczerbku ponad to, co odziedziczył w, w spadku po swoich najbliższych. Często mówię o rodzicach, którzy dzisiaj, mając na, na uwadze stan rzeczy, jaki jest niestety ubożenie polskiego społeczeństwa, nawet się do tego nie przyznają przed dziećmi, że zaciągają zobowiązania w banku. A przecież Te największe banki nie tylko są objęte tajemnicą bankową i nikt, spadkobierca też, do pewnego czasu oczywiście nie jest w stanie ustalić, jaki jest stan masy spadkowej. Inaczej mówiąc, spadkobiercy dzisiaj będą ponosić odpowiedzialność tylko do wartości tego, co dziedziczą, a ponad to odpowiedzialności ponosić nie będą. Inaczej mówiąc, komornik zapuka, to by tak, tak, odziedziczyłam pięćdziesiąt tysięcy, a długu jest trzysta tysięcy, odpowiadam tylko do pięćdziesięciu tysięcy. Dzisiaj było zupełnie, jest zupełnie odwrotnie. Trzeba chronić polskich spadkobierców, trzeba chronić Polaków.
Czy państwo polskie powinno ingerować w takie sytuacje jak chociażby los osób, którzy, które zawierają, zaciągają kredyty we frankach? Czy tutaj nie powinno się czasem pozostawić sprawę biegowi sytuacji, wolnemu rynkowi?
Widzi pan, to słowo wolny rynek czasami i ta niewidzialna, jak to często mówią ekonomiści, ręka rynku rzekomo ma wszystko wyregulować i usprawnić. Problem polega na tym, że w relacji między bankiem a klientem pozycja klienta, konsumenta jest pozycją straconą. Musimy sobie z tego zdawać sprawę. I właśnie tak było w przypadku frankowiczów. Ja nie twierdzę, że nie ponoszą jakiejś niewielkiej w tej materii winy czy odpowiedzialności, ale z całą pewnością zdecydowaną odpowiedzialność i winę za ten stan rzeczy ponoszą banki. Otóż dlaczego? Proszę sobie wyobrazić, że w tych czasach, mówimy o roku dwa tysiące szóstym dwa tysiące ósmym, kiedy była największa lawina tych kredytów uzyskiwanych w tak zwanych frankach, czyli kredytów frankowych, kiedy pan się zgłaszał po kredyt w złotych, bank powiedział, pan nie ma zdolności kredytowej, ale pan ma zdolność kredytową w kredycie denominowanym we frankach. To był normalny kredyt złotówkowy, wypłacany w złotych, tyle tylko, że jego wartość odnoszona do obecnej wartości rynkowej franka. Jaki był efekt? Otóż wiele osób, które chciało mieć własne mieszkanie, bo to były kredyty na zakup mieszkań. Taka jest prawda. Polacy niestety czuli ogromną potrzebę, bo tych mieszkań w rzeczy samej brakowało i dalej brakuje. Chcąc mieć własne mieszkanie, nie mieli wielkiego wyboru. Zawierali te umowy właśnie w tym kredycie denominowanym we franku. Oni postępowali racjonalnie, dlatego że w latach dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące szóstego roku cena franka na rynku była pomiędzy dwa a trzy złote. Średnio było to dwa pięćdziesiąt. Efekt był taki, że oni mieli prawo liczyć na to, że frank będzie stabilny, a instytucje finansowe, w tym wypadku banki, nie mówiły im, że może kredyt we frankach czy frank może wzrosnąć tak drastycznie, jak wzrósł chociażby w roku dwa tysiące jedenastym do trzech złotych pięćdziesiąt, a w ubiegłym roku, czy nawet w tym roku, przepraszam, kiedy uwolniono cenę franka, bank szwajcarski uwolnił cenę franka, wzrósł ponad cztery złote. Jakie to rodzi konsekwencje? Bo mówimy, że nie powinniśmy się jako państwo tym elementem zająć. Otóż konsekwencje niezwykle poważne. Nie tylko wzrost wartości tego kredytu po wielu latach spłaty, ale też wzrost gigantyczny raty kredytowej. Ja podam przykład. Otóż jeżeli ktoś w dwa tysiące szóstym roku wziął dwieście tysięcy kredytów we frankach, wtedy frank był po dwa pięćdziesiąt, to było pięćset tysięcy złotych. Proszę sobie wyobrazić, osiem lat spłaty, spłacił dwieście cztery tysiące kapitału i dwieście trzy tysiące rat odsetkowych. Dzisiaj, podkreślam, wziął wówczas osiem lat temu pięćset tysięcy złotych kredytu, no, denominowanego we franku. Dzisiaj ma po ośmiu latach i po spłacie ponad czterystu tysięcy ma pięćset trzydzieści tysięcy kredytu.
I rata, która wzrosła, załóżmy z półtora tysiąca do trzech tysięcy, bo to zależy od wartości, jaką wziął wówczas tegoż kredytu. A więc tu interwencja ustawodawcy jest bezwzględnie konieczna i tą interwencję ja zaproponowałem, opierając się o nic nowego, tylko o przepisy kodeksu cywilnego. Artykuł trzysta pięćdziesiąt siedem, tak zwana reguła rebus sic stantibus. Reguła ta mówi, że przełamuje zasadę pacta sunt servanda, czyli umowy zobowiązują. To, co pan powiedział, wolna ręka rynku. Umowy zobowiązują, czyli jeżeli ktoś zawarł umowę, to ponosi za nią pełną odpowiedzialność, w tym wypadku frankowicze. Ale w dziewięćdziesiątym roku nasz ustawodawca poszedł po rozum do głowy i powiedział nie. Bywają sytuacje nadzwyczajne, których się nie da przewidzieć i wtedy trzeba przełamać tą regułę, że umowy zobowiązują, wprowadzając tą regułę, która powoduje, że chcemy zmienić warunki tej umowy, sposób spłaty, obniżyć wartość na przykład spłaconej, spłaconych zobowiązań z tytułu umów zawieranych w, w ramach kodeksu cywilnego, bo taką samą umową jest umowa o kredyt czy umowa o pożyczkę. I my na tej podstawie przyjęliśmy otóż takie rozwiązanie w przepisach prawa bankowego, że jeżeli wartość kredytu, czy wartość franka, przepraszam, wzrosła z momentem, od momentu zawarcia umowy o trzydzieści procent, to do tej wartości ponosi odpowiedzialność właśnie kredytobiorca. Dlaczego? Bo przez dziesięć lat ta różnica, te fluktuacje na franku nie wynosiły więcej jak dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Myśmy poszli nawet więcej, do trzydziestu procent. Ale jeżeli wartość franka wzrosłaby powyżej trzydziestu procent, a tak jest niestety w tym przypadku, bo przecież frank jest poniżej czterech złotych, a nie wiadomo, co będzie za parę tygodni. Nie daj Bóg, żeby się coś złego stało. To ponad te trzydzieści procent ponosi odpowiedzialność bank. Konsekwencje będą takie, że spadnie rata kredytowa, ale też i wartość kredytu, która jest pożyczona, bo ponad te trzydzieści procent bank już nie będzie mógł naliczyć ani kredytu, wartości nominalnej kredytu, ani nie będzie mógł naliczyć raty kredytowej. Pomożemy polskim rodzinom, a to niebagatelna sprawa, bo to blisko siedemset tysięcy polskich frankowiczów. I tu jest niezbędna, konieczna interwencja generalna ustawodawcy.